Neno prezentuje.
Poznajcie Neno Lui, naszą nową, inteligentną nianię elektroniczną z funkcją Wi-Fi sterowaną za pomocą aplikacji Tuya w Twoim smartfonie. Dzięki temu rozwiązaniu możesz obserwować swojego maluszka, będąc z dala od domu. Jedyne, czego potrzebujesz, to telefon z dostępem do internetu. Niania Neno Lui to znacznie więcej niż urządzenie do monitorowania dziecka. To poczucie komfortu związane z faktem, że w każdej chwili możesz mieć swoje maleństwo na oku, bez względu na to, jak daleko jesteś. W zestawie znajdziesz instrukcję obsługi, nianię I P Neno Lui wraz z elastycznym etui w kształcie misia, kabel U S B i zasilacz kamery, elastyczny uchwyt, szpilkę do resetowania ustawień. Za pomocą aplikacji Tuya możesz kontrolować funkcję kamery. Pobierz aplikację na swój telefon, a następnie dodaj urządzenie. Zrestartuj kamerę. Połącz się z siecią Wi-Fi. Po kilku chwilach na ekranie Twojego telefonu ukaże się obraz rejestrowany przez kamerę Neno Lui. Z poziomu aplikacji możesz włączyć wbudowaną w kamerę lampkę nocną i sterować jej mocą. Możesz także mówić do swojego dziecka, a w nocy włączyć tryb nocny, aby dobrze je widzieć. Niania posiada też detektor ruchu, który zarejestruje wstrząsy w pokoju dziecka i Cię o tym powiadomi. Kamera pozwala także robić zdjęcia i zapisywać ujęcia z nagrań. Dzięki wbudowanemu czujnikowi na ekranie widnieje informacja o temperaturze pomieszczenia, w którym znajduje się Twoje dziecko. Neno Lui pozwala również włączać kołysanki, które umilą sen Twojemu maluszkowi. Zadbaliśmy także o wygodny montaż. Niania posiada w zestawie elastyczny uchwyt, dzięki któremu możesz dowolnie sterować położeniem niani. Z łatwością umieścisz ją na ramię łóżeczka czy kołyski dziecka. Wystarczy kilka ruchów, aby zmienić położenie urządzenia. Elastyczne zielone etui możesz w każdej chwili ściągnąć i cieszyć się minimalistycznym wyglądem kamerki. Urządzenie nie musi służyć wyłącznie jako niania elektroniczna. Sprawdzi się także przy monitoringu mieszkania lub osób starszych. Możesz ją zamontować w dogodnym miejscu swojego domu za pomocą dołączonego uchwytu. Powodzenia w korzystaniu z wideo niani Neno Lui.
Neno dla dzieci.